Ach. Sprawdźmy, jest gitara. Siemaneczko, z tej strony Niedźwiedź Filmuje. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku idziemy w temat taki, który poruszacie od bardzo dawna, z którym mnie męczycie po prostu i no i muszę nagrać ten odcinek, który jest domagany od dłuższego czasu, a którego nie nagrywałem, bo po prostu no jakoś tak no nie potrafiłem do końca być przekonany, że to wszystko dobrze lata, jest wszystko dobrze ustawione. A mowa tutaj o dronie od Bety F P V, czyli Pavo trzydzieści. Jak już pewnie wielu z Was się przekonało, kupując tego drona, no to musicie być świadomi tego, że on jest źle wypidowany fabrycznie. Telepocze, skacze, dziwne rzeczy się dzieją. Te dampery takie u góry, co są, to są po prostu do wyrzucenia. No i słuchajcie, tak wiele osób prosiło, abym pokazał te pidy, jak wyglądają właśnie w tym dronie. Jak to wszystko ja sobie tutaj poustawiałem, to nie ma wielkiej filozofii. Pierwszą rzeczą, którą musicie zrobić, żeby to w miarę dobrze latało, no to wywalić te dampery, takie co są od tutaj od mocowania od góry, a te gumki, które są oryginalnie tutaj zamontowane, aby niby stabilizowały nam tą kamerkę, którą mamy, a w rzeczywistości dopiero jak wyrzuciłem te dampery, no to ten dron zaczął jakoś w miarę sensownie latać. Kolejną rzeczą, którą tutaj dodałem, no to jest odbiornik E L R S A, jakoś tak się mówi, to jest cholernie takie złe do mówienia. Coraz więcej osób w ogóle przesiada się na E L R S A, jest tańszy, no i według tych wszystkich porównań zasięgów, penetracji, no to według papierków wypada lepiej niż właśnie Crossfire, ale tak naprawdę jedno czy drugie zdaje egzamin w stu procentach. Takimi dronami nie latamy dalej niż na przykład trzysta czterysta metrów. Ja mam wersję cyfrową, mamy tutaj Polara, którego jestem bardzo zadowolony, ponieważ jak latam w ciemnych pomieszczeniach, no to dokładnie wszystko widzę. Ale dobra, koniec tutaj pitu pitu, lecimy do programu i pokażę Wam, jak ja ustawiłem pity, filtry i całą resztę, aby to w miarę jakoś chodziło. Na chwilę obecną dron może nie lata idealnie, prościutko, bez żadnych drgań i tak dalej, ale no ja jestem już z niego zadowolony. No mogło być jeszcze troszkę lepiej, ale cały czas będę nad tym pracował. I jeżeli coś wymyślę takiego, że naprawdę będzie to płynnie już latało, no to w opisie wrzucę link do screena, gdzie będziecie mogli sobie te pidy skopiować. A na chwilę obecną wszystko Wam pokażę właśnie na ekranie, jak to wygląda. Aha, właśnie z takich ważnych rzeczy, które tutaj <laughs> zmieniłem właśnie w tym dronie, no to już nie licząc tej kamerki, no to sam fakt, że no patrzcie na tą baterię, no to jest bateria tysiąc pięćset. No kto normalny lata Pavo z tysiąc pięćset, tak teraz tutaj widzicie. Dużo osób mówi, że a, bo się silniki będą grzały i tak dalej, to jest gówno prawda. Ten dron po prostu z całą GoPro jeszcze by dźwigał i te silniki może lekko by były ciepławe i tak dalej. W taką pogodę jak teraz mamy coś koło trzydziestu stopni leciutko. Ja wcześniej latałem na takich bateriach sześćset pięćdziesiąt, tak teraz tutaj widzicie, takie bateryjki wcześniej miałem, ale na tamtych bateriach po roku czasu tak naprawdę on lata dwie minuty, jakby te baterie nowe, no to latał w granicach trzech i pół minuty. Ale jak wpakowałem te, te tysiąc pięćset, które teraz tutaj widzicie, No to powiem Wam szczerze, że pierwszy raz nie mogłem wylatać tym dronem do końca. Ja zrobiłem sobie jeszcze taki patencik, tak widzicie, taki kabelek od balansera tutaj. Ja puściłem sobie dwa kabelki zasilające właśnie GoPro Nakeda do balansera. W balanserze podpiąłem się pod pierwszy i przedostatni pin, tak żeby było te siedem z hakiem tam volta i tak naprawdę jest to bezpieczne napięcie właśnie do GoPro. Kolejną rzeczą jest to, że nie rozładowuję baterii ustawiając właśnie Nakeda. No i jest to bardzo wygodne, ponieważ podpinam sobie najpierw kamerkę, no i ustawiam, no i potem dopiero uruchamiam drona i sobie lecę. No i taki adapterek jeszcze tutaj dorobiłem, żeby na te większe właśnie wtyczki było. No i to tyle. No i tak to wygląda. Dobra, podpinamy, wchodzimy do programu i Wam zaraz powiem, co ja tutaj zmieniłem, aby to wszystko ładnie, wszystko pięknie chodziło. Jeśli chodzi o to, co się znajduje tutaj właśnie w środku, no to no tutaj za bardzo nic Wam nie muszę pokazywać, ponieważ Wy wiecie, co i jak tutaj się robi. No to ja Wam tutaj nic nie będę tłumaczył. Przejdziemy konkretniej bardziej właśnie do tego drona. Jeśli chodzi o porty, no to mam w taki sposób ustawione. Konfiguracja. Możecie sobie poprzestawiać wszystko według tego, co tutaj mam. Ustawiamy sobie, bo fabrycznie to jest wyłączone, ustawiamy sobie właśnie tą funkcję, aby była uruchomiona, czyli w momencie, kiedy dron nam spadnie, czy coś tam zgubimy go, naciskamy sobie buzzera, no i on po prostu nam pipka i tak dalej. Tak naprawdę tutaj też więcej nic nie było ruszane, zasilanie nic, tu nic, regulacja P I D-ów. Tu jest cała magia. Ja mam według tak suwaków wszystko ustawione tutaj i według mnie na tych ustawieniach, które są właśnie tutaj ustawione, no to ten dron lata najlepiej. Naprawdę ja bardzo dużo przestawiałem, bawiłem się tymi suwakami, no i cały czas miałem problem taki, że albo ten dron był taki jakby dziwnie zrywny, z opóźnieniem latał, nie był taki, nie mogłem go wyczuć, coś było cały czas z nim nie tak. Ustawiłem według tego, co jest tutaj i według tych właśnie P I D-ów, które tutaj są ustawione, będę pracował dalej, tak aby w miarę to wszystko jeszcze później sobie delikatnie przestawiać. Ustawienia regulatora P I D mam według tych parametrów, które teraz tutaj widzicie. No tak to u mnie wygląda. Rate'y mam w taki sposób ustawione. Według mnie bardzo fajnie się na tym śmiga, tak teraz tutaj jest. Nie jest on zbyt zrywny, nie jest on zbyt mozolny. Bardzo fajnie reaguje na drążki i bardzo fajnie się tym lata. Tak widzicie tutaj teraz te filtry, no to one są dosyć mocno do prawej przesunięte, ale wierzcie mi, że z tą baterią tysiąc pięćset te silniki są zimne po wylądowaniu. Jemu po prostu nic nie jest. Te silniki naprawdę są idiotoodporne i ciężko jest cokolwiek z tym dronem zrobić. Kombinowałem z różnymi dronami, naprawdę z różnymi ustawieniami, ale w tym dronie możecie wszystko do prawej dać i on, jemu nic nie będzie. <laughs> Wracając do tych P I D-ów, no to tak, wcześniej wspominałem, jeszcze będę tutaj grzebał, kombinował i tak dalej. Ważne jest to, że jak sobie to wszystko ustawicie, no żebyście sprawdzili, e, jakie są efekty, jak to w ogóle tutaj śmiga.
Tu dalej nic tak naprawdę już nie jest zmienione, ja mam w ten sposób ustawione. Horyzont ustawiłem, ale nigdy z tego nie korzystam, bo latam w akro. Pierwszy guzik od armowania i ostatni guzik jest od bipera, czyli po prostu żeby nam pipkał. Jeśli chodzi o S D, no wiadomo, tutaj ten podgląd, nie wiem dlaczego Betaflight do tej pory nie zrobili szesnaście na dziewięć, tak jak na przykład tutaj mamy w goglach, w Polarze na przykład podgląd tylko w cztery trzy, no i na oko musicie według gogli sobie ustawiać te wszystkie parametry, które, tu, które tutaj macie. Pierwsze co, mam napięcie baterii ustawione, drugie co, nazwa modelu, abym wiedział, czym latam, bo już miałem taki przypadek, że dwa drony zostawiłem uruchomione i dwa mi poleciały. Nieuzbrojony, no spoko, no niech sobie to będzie, lubię ten napis po prostu, bo lubię, dlatego sobie tak zostawiłem. Ostrzeżenia i tak, średnie napięcie ogniwa baterii. To jest ważne, ponieważ ja lubię zerkać na to, co się dzieje na jednej celi, a nie na, na przykład na napięciu na całej baterii. Jak widzę, że jest na przykład trzy sześć wolta, no to już po prostu wracam, ląduję i to tyle. Na tych bateriach naprawdę ciężko jest to wylatać, średnio ląduję na trzy siedem wolta. Tryb lotu, no to wiadomo, mamy według tego, co tam w trybach ustawiliśmy, czyli horyzont i akro. Sobie gdzieś tutaj to wisi. Dodałem to tylko z tego powodu, że czasami aparaturę się tam dotknie i się to przestawi, no i trzeba po prostu potem szukać po guzikach, żeby to przestawić. Kolejną rzeczą, którą mam odpaloną tutaj, to jest T X Uplink Power, czyli to jest po prostu moc nadajnika, z jaką działa nasz dron. Ja bardzo często latam na dwustu pięćdziesięciu miliwatach. No tak przyzwyczaiłem się do takiego lotu, tak sobie to zostawiłem, ale fajnie jest, że nam to pokazuje. Następne rzeczy to są wartości R S S I i R S S I D B M. Jeśli chodzi o te opcje, no to tak naprawdę jeszcze tego do końca nie rozgryzłem. Bardzo fajnie pokazuje mniej więcej, kiedy prawdopodobnie mogę zgubić zasięg. Na chwilę obecną jak latam z tym odbiornikiem, no to prędzej tracę wizję niż zasięg samego drona. Kolejną rzeczą to mam zegar, aby mi pokazywał, jaki jest czas lotu i to tak naprawdę tyle, jeśli chodzi o to, co tutaj mamy do ustawienia. Jeśli chodzi o te ustawienia, no to tak naprawdę serio bardzo dobrze mi się z tym śmiga. Troszkę telepoczę, no to wiadomo, w taką pogodę jak teraz mamy, no to wiadomo, migawka do góry leci, no i to już bardziej telepoczę niż jakbym latał w pochmurny dzień, ale naprawdę jestem zadowolony z tych ustawień. Będzie jeszcze lepiej, ponieważ muszę troszkę nad tym posiedzieć, ale no tak jak mówię, no jeszcze trzeba troszkę tutaj pogrzebać, żeby to w miarę chodziło. I słuchajcie, kolejną rzeczą, kolejną rzeczą, którą musicie zrobić, to wchodzicie sobie w B L Heli Configurator. Jeśli chodzi o ten program, no to musicie się połączyć, ale ten program działa dopiero w tym momencie, gdy podepniecie zasilanie do drona. Naciskamy sobie tutaj yy, wczytywanie opcji yy, i fabrycznie Pavo ma tutaj dwadzieścia cztery kiloherce ustawione. Ja przestawiłem to na czterdzieści osiem i troszkę gładziej lata ten dron.
Jeśli chodzi o te kolejne funkcje, no to poprzestawiajcie sobie w ten sposób, tak jak ja tutaj mam. Nie pamiętam już dokładnie, które tutaj zmieniałem opcje, dlatego ustawcie sobie według tego. Na pewno to zmieniałem. Wcześniej było chyba medium low, a teraz medium high już sobie ustawiłem i bardzo fajnie to śmiga. Naciskacie w Write Setup, no i to tyle. Możecie sobie sprawdzić też, jaką wersję oprogramowania macie na swoim dronie, bo to też aktualizowałem, jeśli chodzi o E S C. Tutaj macie szesnaście dziewięć, szesnaście siedemdziesiąt jeden, szesnaście siedem. Jeśli chodzi o tego Pavo, no to tak naprawdę jestem cholernie z niego zadowolony. Jedyną wadą tego drona jest to, że on jest strasznie miękki, że ten karbon, który tutaj jest wpakowany w nim, no to jest troszkę elastyczny i troszkę nie, jednak się gibocze i to mogą być powody tego, tego właśnie takiego wirowania, tego takiego łublowania, czy jak to tam się nazywa, że troszkę nim tam zachwieje. Sprawdzajcie sobie wszystkie śruby od silników, od wszystkich elementów tutaj, które macie w tej obudowie, ponieważ jeżeli zostawicie to jakby troszkę rozkręcone, no to jednak te drgania potem powstają. Ten dron naprawdę dobrze zaczął latać w moim przypadku, jak wpakowałem tą ciężką baterię. Ona waży prawie dwieście gram, no sto siedemdziesiąt osiem jakoś te okolice, no a tamta waży osiemdziesiąt gram, jakoś tak. Jak wpakowałem tą ciężką baterię, no to wiadomo, on się zrobił troszkę bardziej mozolny, ale tak teraz tutaj widzicie, z beczką nie ma w ogóle problemu, wybija sobie tutaj piruety, no i naprawdę bardzo fajnie sobie z tym radzi, a przez to, że zrobił się najzwyczajniej cięższy, no to lepiej reaguje na wiatr, mniej mu rzeczy przeszkadza, jeśli chodzi o takie czynniki niezależne od nas, czyli o wiatr i tak dalej. Wiadomo, jak czepnie, no to waga już jest du- dużo większa niż to, co wcześniej było, bo wcześniej na tamtej baterii ważył w granicach trzystu sześciu gram, a teraz no te sto gram więcej już będzie miał na sobie. Ale z tysiąc pięćset naprawdę bardzo dobrze sobie ten dron radzi. No i tak naprawdę od czasu, jak już pierwszy raz poleciałem na tej baterii, tej takiej dużej tysiąc pięćset, to już nie używam tych baterii. Naprawdę te baterie są mi już niepotrzebne. Ostatnio latałem, nagrywałem filmik zapowiedzi, tak więc jeśli chodzi o cały lot tym dronem na tym zestawie, co ja mam, czyli GoPro osiem Naked plus właśnie tysiąc pięćset plus te moje ustawienia, no to tak tą zapowiedź wcześniej widzieliście, które ta, która tam wcześniej na dole jest na moim kanale, no to tak naprawdę zrobiłem trzy te całe takie pełne loty, tak jak widzieliście właśnie na tym filmiku, i jeszcze miałem chyba z trzy osiem wolta jakoś te okolice. Te osiem minut lotu na tej baterii to jest naprawdę bez większego wyczynu. Dzięki bardzo, że tutaj wpadliście. Mam nadzieję, że ten filmik się przydał. Bardzo wiele osób z Was pytało właśnie o ten film, tak więc tak jak obiecywałem, powstał. Mam nadzieję, że Wam się to przyda. Dajcie tam na dole w komentarzu znać, czy u Was lot się poprawił tym dronem, czy może się pogorszył. No tak, jak ja wcześniej wspominałem, ja jestem zadowolony z tego latania, co teraz się dzieje. Zaktualizujcie sobie oprogramowanie na Betaflighta cztery trzy plus te pidy, które tutaj teraz są i naprawdę jest dużo lepiej niż to, co jest fabrycznie. Nie zapomnijcie zostawić lajka, subskrypcji z tym dzwoneczkiem tam obok, wbijajcie na naszą grupę, tu się filmuje, a jeżeli mielibyście ochotę, za co byłbym bardzo wdzięczny, dołożyć cegiełkę do tego kanału, to tam jest na dole Patronite, na którym możecie mnie wspierać, abym dalej mógł robić to, co uwielbiam i dzielić się z wami wiedzą.
Dzięki, do następnego, trzymajcie się.